Czego się pan najbardziej obawia u Andrzeja Gołoty? Czy jest taka jedna cecha, która rzeczywiście, na którą pan specjalnie zwraca uwagę?
Szczerze mówiąc, no, obawiam się, obawianie się to za mocne słowo. No nie obawiam się niczego, natomiast no wiem, że na pewno będę musiał uważać na prawą rękę, bo po prostu y, uderza bardzo mocno.
Tak pomyślałem sobie, że panu walka mogłaby też się odbywać w formule M M A. Czy w ogóle był taki pomysł, żeby tak to zorganizować? A jeśli tak, czy nie, to co pan o tym sądzi? Czy to byłby dobry pomysł?
Ani ja, ani Andrzej nie jesteśmy y, zawodnikami M M A, więc y, na zakończenie kariery walka M M A pomiędzy nami to byłby pomysł fatalny.
Z, jak, z jakich powodów? To byłoby po prostu nieudane widowisko, czy?
No ale już powiedziałem panu, no, wie pan, jak się kończy karierę, no to przede wszystkim kończy się w sporcie takim, który jest przewodnim w tej karierze, więc skąd to M M A?
Jasne, rozumiem. To już ostatnie pytanie. Jak pan wspomina walkę z Marcinem Najmanem w M M A? Czy, czy to jest taka walka, która zapada w pamięć, czy pan już to wymazał z pamięci?
Marcinem kim?
Najmanem.
Wie pan co, nie mówmy tutaj w kontekście wydarzenia sportowego o Marcinie Najmanie.